Jeśli naprawdę dbasz o zdrowie, posłuchaj tego. W naszej firmie Nanovital od lat specjalizujemy się w zdrowej żywności i superfoods, a naszym absolutnym bestsellerem są nierafinowane oleje MCT C8 w czterech wariantach już od 35 zł. To idealny wybór, jeśli chcesz mieć więcej energii, poprawić koncentrację lub wspierać dietę keto i low carb. Klienci na Allegro wystawili naszym olejom dziesiątki świetnych opinii. Chwalą je za czysty skład, neutralny smak i rewelacyjne działanie. Dodasz je do kawy, koktajli, sałatek, smoothie, owsianki, a nawet do lekkich sosów, bez ciężkości i bez rewolucji żołądkowych. A teraz najlepsze. W promocji znajduje się nasze masło klarowane ghee 400 gramów. Przecena z 45 zł na 35 zł. To zdrowy tłuszcz do smażenia, pieczenia i gotowania z pięknym orzechowym aromatem. Promocja obowiązuje tylko do 12 grudnia, więc warto zamówić, zanim zniknie z magazynu. Sprawdź naszą całą ofertę. Wpisz w Google nanovital.pl albo kliknij link w profilu. Darmowa wysyłka od 150 zł.